Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jak widzicie, mam na łbie skarpety, a to dlatego, że chciałam sobie pokręcić włosy. Teraz sobie piję herbatkę. Ja akurat miałam sprawdzian z chemii, za który myślę dwóje dostanę. Liczę chociaż na dwóje, nie na jedynkę, na dwóje liczę. Bo ja fizyki nie kumam. I liczę na dwójkę. Nie wiem, co ja mam robić. Naprawdę, ja nie mam pojęcia, co ja będę robiła. Wczoraj otwierałam kalendarze. Jak mogliście zauważyć, przez 2 dni nie było vlogmasów wstawionych, ale dzisiaj będą aż dwa wstawione, a jeżeli uda mi się ten, co teraz nagrywam, zmontować, to i będą wstawione trzy. A jeszcze wczoraj zapomniałam skreślić tutaj siódemeczki, bo jak wiecie, tam skreślaliśmy o tam. Ja akurat będę miała polski za 10 minut dokładnie, ponieważ pani troszkę przedłużyła ten sprawdzian. Ej. No teraz z polskiego to w sumie nie wiem, co będzie. Ja w ogóle nawet nie wiem, czy moja średnia będzie ponad 4, 4 czy poniżej 4. Chyba coś myślę, że poniżej 4, bo tam z matematyki to trójka, z fizyki zapewne trójka, z chemii dwójka, z biologii trójka, z geografii no tam trójeczka, bo tam mam jedną szóstkę. Z polskiego też trójka, jeżeli nie mówiłam. Z muzyki szóstka, z plastyki szóstka, z religii szóstka, z informatyki czwórka, z rosyjskiego trójka, z angielskiego trójka, z WF-u piątka, z historii trójka. Ja wam mówię, ja z tylu przedmiotów mam tróje.
Że to się w czapie nie mieści. A jeszcze z ukraińskiego to szóstka. A tak, to wszystko to się w czapie nie mieści. Dosłownie, naprawdę. Ojej. Więc no. Ja zaraz obliczę średnią i dla Was powiem, jaką mniej więcej będę miała przewidywaną średnią. No.
Okej, słuchajcie. Jak widać, jestem już pomalowana. Teraz czas zdjąć te homonty i zobaczyć, czy w ogóle coś się pokręciło. Uff, bo ja to robiłam na suchych włosach, a tam niby trzeba było na mokrych. Więc zobaczymy, zobaczymy. Ogólnie to całą noc to trzymałam. Więc no nie wiem. Na przykład wczoraj zakręciłam sobie tak jakby tutaj dookoła tych dookoła kucyczków sobie pasmo włosów zakręciłam i po kilku godzinach już były kręcone. Coś nie sądzę, że one pyknęły. No, spodziewałam się tego. Jak widzicie, porażka totalna, ale chociaż końcówki ładnie wyglądają, takie troszkę pofalowane, nawet spoko to wygląda. Teraz druga gumka. By to nie było mega kręcone, ponieważ tamto w ogóle nie jest pokręcone. Ta strona będzie pokręcona. Fajnie by było po prostu. Moje marzenie, że połowa prostych włosów mam na głowie. Dobra, może ja to zrobię w ten sposób. O nie, to chyba będzie pokręcone. Chociaż takie... Też takie nie za ciekawe. O. A miałam nadzieję, że one będą takie mega ładne. Kręcone włoski. No, wyszły takie też są nawet spoko.
Tak to się prezentuje z tyłu. To wygląda tak, nie wiem, czy widać, jak to wygląda z tyłu. Mam nadzieję, że ładnie. <laughs> Jeszcze sobie dorzucę na usta błyszczyk. Aktualnie mam matmę. Więc no. No ta strona mi się bardziej podoba niż ta, bo ta jest taka, tutaj z przodu mega pofalowane są. Ale ja idę je spryskać lakierem. I zaraz się zobaczymy. Słuchajcie, mamy taki tyci problem, bo lakier do włosów się skończył i nie spryskałam głowy. Myślę z niej zrobić wyższą kitkę. Trochę włosów zostawić, na boki tak przerzucić, no nie wiem. Nie wiem, jakoś to wyjdzie, zaraz Wam pokażę.
Okej, słuchajcie, przy montowaniu wczorajszego filmu, czyli 7 grudnia, zauważyłam, że nie ma zakończenia, więc jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, naciśnij tam przycisk subskrypcji i się nie zdziwcie, że film trwa godzinę. Przewijajcie sobie, naprawdę. Naprawdę. Okej, słuchajcie, ja już skończyłam lekcję, akurat dopiero co.
Pa.
Jak widać, ledy są zapalone. I mam dla Was taką przykrą, mega przykrą wiadomość, ze względu na to, że nie da się wstawić vlogmasa z wczoraj, czyli z 7 grudnia. No co mogę ukrywać? No jestem bardzo smutna ze względu na to, że ja nad tym vlogmasem się namęczyłam, jednak tam było sprzątanie toaletki i tym podobne. Myślę, że dlatego, bo to jednak film trwa 41 minut. Nie wiem, czy komukolwiek by się chciało to oglądać. No ale niestety vlogmasa z 7 grudnia nie będzie. No niestety.
Cóż mam powiedzieć? No, aktualnie mi się właśnie ledy palą, tato przyjechał. Miałam dla Was pokazać mój fryz, ale słuchajcie, to było takie coś, że sobie zrobiłam niby normalny kucyk i tutaj sobie oddzieliłam tak jeszcze z włosami i te włosy przylizałam tak na bok, no nie. Ja takie zachodzę do mamy, pokazuję, mama mówi, no takie dosyć przylizane, ja takie mówię, no dla mnie nie bardzo się to podoba. No to sobie to zdjęłam i sobie zrobiłam normalną kitkę i sobie włosy dookoła gumeczki sobie oplotłam. Aktualnie mamy w domu nie ma, ale jest tato, mamy nie ma, ponieważ mama do kosmetyczki pojechała. Więc no naprawdę jest mi smutno z tego powodu, że wczorajszego vlogmasa nie wstawię. No przepraszam Was, naprawdę Was przepraszam. Ale mogę Wam pokazać, jak się prezentuje moja toaletka. Chyba tam jeden pędzelek wyrzuciłam i tym podobne. Dobra, idę i Wam pokażę. Jestem ja. I tak, tutaj mam, to w sumie jest to odwrotnie. O. Troszeczkę inaczej wygląda toaletka. Tutaj mam pędzelki, tam mam mgiełkę, tutaj mam kosmetyki, których najczęściej używam. Tutaj mam taką szkatułkę z biżuterią. W ogóle nie wiem, czy wiedzieliście o jej istnieniu, ale ona leżała wcześniej tam. A tam na jej miejsce wkroczył podkład, dezodorant, tam Vicks Vaporub i kremy. W ogóle dzisiaj malowałam siostrę, więc nie zwracajcie uwagi na te śmieci, papierki. Tutaj mam kremy i plasterki. A po drugiej stronie mamy pomadki. Bezbarwne, ochronne. Tutaj ta szufladka wygląda tak, nawet ładnie wygląda. W porównaniu, co się wtedy działo. I tutaj w sumie standardowo, jak ciągle wygląda, to taki jest. I słuchajcie, i przy tak jakby swatchowaniu trzymałam o taką rękę, no nie? Bo miałam tutaj, kurczę, o tutaj miałam swatchiki zrobione, no i tak trzymałam rękę. No i niestety się pomaziało przez przypadek, ale to tam, wiecie. No serio, jest mi smutno. O Jezu. No bo jednak ja się nad tym napracowałam. Ale cóż, nie poradzę na to.
Więc no niestety nie będzie. A tak świetnie wyszło sprzątanie toaletki, że po prostu... Ale no... Więc zaraz się zobaczymy. Okej, dobra, słuchajcie. Więc już będę kończyła tego vlogmasa. Jak widzicie, skreśliłam już ósemeczkę, ze względu na to, że wcześniej nagrywałam, ale mama mnie zawołała, więc muszę teraz nagrywać od nowa zakończenie. I tutaj układam sobie ogólnie puzzle. I myślę sobie, żeby zacząć je, Boże, tutaj pomiędzy toaletką a szafką nocną sobie tam ułożyć ten obrazek. No ale nie wiem. Więc co, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, naciśniecie przycisk subskrypcji i możecie mi pisać w komentarzach na Instagramie pod zdjęciem z choinką, tą taką szklaną, czy skreślać lepiej od tej strony, żeby wiedzieć, ile dni zostało, czy zostawić tak, jak jest. Więc buziaczki!